Wino, ty wtedy swoje zwykłe modlitwy składaj na tym ołtarzu. Powiedz: Jezu, ja chcę Cię poznać, ja chcę Ciebie doświadczyć, ja chcę wiedzieć, że Ty żyjesz prawdziwy i zmartwychwstały. Nie historia z przeszłości, o której opowiadają chrześcijanie, którzy ubierają się w dziwne ciuszki i potem o tym mówią, tylko że to jest żywy, prawdziwy Bóg, tu i teraz. Tu i teraz. Biskup Grzegorz Ryś powiedział piękną homilię do diakonów, w, nie wiem, czy tam w katedrze, czy tam gdzieś tam, ale powiedział piękną homilię. Powiedział: wy nie jesteście tymi, którzy zastępują Chrystusa, bo zastępuje się Chrystusa wtedy, gdy go nie ma. Zastępuje proboszcza w dekanacie po sąsiedzku wtedy, kiedy proboszcz jest w szpitalu albo nie może odprawić mszy świętej. To jest zastępstwo. Natomiast my tylko wskazujemy na Chrystusa, który jest tutaj, żywy i prawdziwy pośród nas. On zmartwychwstał. Tym bardziej złożył obietnicę, że gdzie dwaj albo trzej gromadzą się w Jego imię, On jest pośród nich. Więc zmartwychwstały Pan jest tutaj, tu i teraz. I do Niego kierujesz swoje prośby i błagania, nie w próżnię, nie w swoje wymyślone tam myśli, które snują się pod kopułą. Tylko tu i teraz prosisz żywego i zmartwychwstałego Pana. Jeśli chcesz, to chodź i zobacz. Spróbuj, módl się, a zobaczysz, jak Pan odpowiada. Amen.
Bramy podnieście szczyty, unieście się podwoje, niech wejdzie Król chwały, Pan mocny i potężny. Bramy podnieście szczyty, unieście się podwoje, niech wejdzie Król chwały, Pan mocny i potężny.
Bramy podnieście szczyty, unieście się podwoje, niech wejdzie Król chwały, Pan mocny i potężny. Pan zastępów, On jest królem chwały. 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 Jakże wielkie Jego znaki, jak potężne Jego cuda, to królestwo wiecznym będzie panowanie na wszystkie pokolenia. Wszystkie pokolenia. O. Chwała Królowi, który przychodzi w imię Pana. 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 Chwała Królowi, który przychodzi w imię Pana.
Chwała Królowi, który przychodzi w imię Pana. Chwała Królowi, który przychodzi w imię Pana. Pan zastępów, On jest królem chwały. Który przychodzi w imię Pana. Pan Królowi, który przychodzi w imię Pana. Królem Chwała Królowi, który przychodzi w imię Pana. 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 Chwała Królowi, który przychodzi w imię Pana.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Zapadający zmrok jest często w Biblii symbolem ciemności, która otacza człowieka, która ogarnia jego serce. Ale także zapadający wieczór jest zachętą do tego, by trwać przy tym, który jest prawdziwym światłem rozświetlającym ciemności naszego serca. Wyruszmy zatem w tę drogę, w drogę ku nawróceniu, w drodze ku światłości. I obiecuję, już nic nie będę mówił tego wieczoru o mamie ani tacie. Módlmy się.
Panie, strzeż swoich wiernych, których oczyściłeś w sakramencie Chrztu Świętego. Niech odkupieni przez Twoją mękę mają udział w radości zmartwychwstania, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Usiądźcie.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Bracia, nowina, którą usłyszeliśmy od Niego i którą wam głosimy, jest taka. Bóg jest światłością, a nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeżeli mówimy, że mamy z Nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, wtedy mamy jedni z drugimi współuczestnictwo, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg, jako wierny i sprawiedliwy, odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Piszę do was, dzieci, że dostępujecie odpuszczenia grzechów ze względu na Jego imię. Piszę do was, ojcowie, że poznaliście tego, który jest od początku. Piszę do was, młodzi, że zwyciężyliście złego. Napisałem do was, dzieci, że znacie Ojca. Napisałem do was, ojcowie, że poznaliście tego, który jest od początku. Napisałem do was, młodzi, że jesteście mocni i że nauka Boża trwa w was i zwyciężyliście złego. Każdy, kto grzeszy, dopuszcza się bezprawia, ponieważ grzech jest bezprawiem. Wiecie, że On się objawił po to, aby zgładzić grzechy. W Nim zaś nie ma grzechu. Każdy, kto trwa w Nim, nie grzeszy. Żaden zaś z tych, którzy grzeszą, nie widział Go, ani Go nie poznał.
Dzieci, nie dajcie się zwodzić nikomu. Kto postępuje sprawiedliwie, jest sprawiedliwy, tak jak On jest sprawiedliwy. Kto grzeszy, jest dzieckiem diabła, ponieważ diabeł trwa w grzechu od początku. Syn Boży objawił się po to, aby zniszczyć dzieła diabła. Każdy, kto narodził się z Boga, nie grzeszy, gdyż trwa w nim nasienie Boże. Taki nie może grzeszyć, bo się narodził z Boga. Wiemy, że każdy, kto się narodził z Boga, nie grzeszy, lecz narodzony z Boga strzeże go, a zły go nie dotyka. Oto Słowo Boże.
Dobry pasterzu, Cichy i pokornego serca, który pociągasz nas ku sobie. Uwielbiamy Ciebie. Jezu, Panie, Ty, którego miłujemy, zachowaj nas blisko siebie. Jezu, Panie, Słowo Ojca, prowadź nas ku sobie. Wydany za nasze grzechy, z sercem przebitym na krzyżu, złożony w grobie. Uwielbiamy Ciebie. Jezu, Panie, Ty, którego miłujemy, zachowaj nas blisko siebie. Jezu, Panie, Słowo Ojca, prowadź nas ku sobie. O miłosierny, nasze życie i pokoju, Jezu Chryste, Odkupicielu człowieka, uwielbiamy Ciebie. Jezu,
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem w łodzi na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. A wielki tłum szedł za Nim i zewsząd na Niego napierał. A pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Słyszała ona o Jezusie, więc przyszła od tyłu, między tłumem i dotknęła się Jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym się choć Jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w ciele, że jest uzdrowiona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto się dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto się mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta przyszła zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Upadła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej, córko, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju i bądź uzdrowiona ze swej dolegliwości. Oto słowo Pańskie.
Usiądźmy.
Nabożeństwo pokutne to może brzmieć dosyć surowo. Pokutne. Ale niech nam pomoże święty Franciszek z Asyżu, dla którego słowo pokuta oznaczało prawie to samo, co nawrócenie. Kiedy mówił o pokucie, o życiu pokuty, o podjęciu pokuty, to myślał tak, jak w Piśmie Świętym jest napisane o metanoi, o prawdziwym odwróceniu się od tego, co sprzeciwia się woli Bożej, co jest nieboże, do tego, co jest zgodne z wolą Bożą, po Bożemu, co jest Jezusowe, co sprawia, że człowiek w swojej wędrówce przez życie staje się coraz bardziej podobny do Mistrza. Dlatego dla świętego Franciszka świat się dzieli na tych, którzy czynią pokutę, czyli żyją w ciągłym nawróceniu w tym procesie, oraz na tych, którzy nie czynią pokuty. A zatem nabożeństwo nawrócenia, nabożeństwo ludzi, którzy pragną nawrócenia, nabożeństwo tych, którzy chcą iść tą drogą ku usynowieniu. To już, myślę, dużo lepiej brzmi. To jest postawa całożyciowa. To nie można sobie odprawić jednego nabożeństwa pokutnego na całe życie. Będziemy tu wracać. Ale chcemy przez to pokazać, zamanifestować, że jesteśmy ludźmi w drodze. W drodze ku najwyższemu dobru, ku Bogu. Słyszeliśmy, że z serca człowieka, czyli z jego centrum, tam gdzie decyduje, bardziej byśmy mogli powiedzieć dzisiaj z głowy gdzieś tutaj naszej, nasze, z naszych pomysłów, z naszego rozeznawania dziwnego pochodzą i tam cały zestaw różnych grzechów, różnych słabości. Jesteśmy słabi, jesteśmy... Pochodzi grzech.